Branża mleczarska jest dla nas świetnym przykładem. Dla nas plantatorów, przetwórców owoców jagodowych. Możemy spojrzeć na jeden z niewielu przykładów spółdzielczości, współdziałania, dzielenia pewnego wizerunku, pewnych idei i patrzymy na to trochę z zazdrością, ale też z szansą na to, że możemy część tych rzeczy implementować do naszego środowiska, a także współdzielić. To zaproszenie tutaj na targi AgroWARMA jest już dla nas dużym krokiem. Otwartość tak branży mleczarskiej, kiedy częstowaliśmy ich połączeniem naszych polskich superowoców z nabiałem, pokazuje, że możemy podzielić się swoimi doświadczeniami. Z jednej strony spółdzielczości, branżowości, stworzeniem branży, a z drugiej strony naszymi walorami polskich superowoców, które mamy. Może być to aronia, może być to borówka, może być to truskawka, ale to tutaj w naszym kraju stoimy jagodami i możemy razem stworzyć coś nowego. Z jednej strony patrząc na silną branżę mleczarską i na nasze możliwości stworzenia żywności funkcjonalnej, prozdrowotnej, upatruję w tym przyszłość w kilku płaszczyznach. Po pierwsze, korzystania z wypracowanych schematów, nauki, współdzielenia, a z drugiej strony stworzenia wspaniałej polskiej żywności, którą możemy dostarczyć polskim konsumentom.